Siemaneczko, właśnie wybieram się na inauguracyjny mecz Bloxham, także zapraszam Was na film właśnie z tego wydarzenia.
Panowie, jedziemy, jedziemy!
Bo tu kręci się, tak?
Hello, Red!
Red jest tam.
Czekaj, to jest ten klucz? To jest ten klucz?
Weź go zbliżenie.
Czekaj, czekaj, bo tam są piłki.
Dobra, no to stańcie przed bramką.
Wziął ktoś piłki? Wziął ktoś piłki? Nie zamykaj tego, ja tam muszę wejść jeszcze. Piłek nie mamy, chłopie.
To kurwa jak?
Weź tam parę piłek.
O, dziura jest. Siatka się rozwala.
Chcecie teraz te zdjęcie, tak?
Zamkniesz stąd?
Cześć, mistrzu. Wszystko w porządku. Cześć, witam Was na początku sezonu 2019-2020. Jesteśmy na boisku drużyny Bloxham. Jest to polska drużyna, która reprezentuje nas na tle międzynarodowym już od paru lat. Także od 10 lat, 10 lat już nas reprezentują, grają w najwyższej klasie rozrywkowej, tutaj okręgowej.
Przepraszam, od 10 lat? Prawie.
Dzisiaj będzie pierwszy mecz, także przeprowadzimy krótki wywiad z trenerem, założycielem, sponsorem, ojcem chrzestnym i w ogóle wszystkim alfą i omegą tej drużyny, Damianem. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, jak widzisz naszą drużynę w tym sezonie?
W tym sezonie <clears throat> to będzie ciężki sezon, kolejny w Premier Division, najwyższej lidze rozgrywkowej tutaj na okręg Oxfordshire, Lord Jersey District. No, co tutaj o drużynie powiedzieć? Mamy kilka nowych zawodników.
Dobrze rokujących. Okres przygotowawczy żeśmy całkiem, całkiem ciężko przepracowali. Konkretne treningi, dziękujemy za to Dariuszowi, który naprawdę się przykłada i robi te treningi bardzo fajnie, przeprowadza. Troszeczkę myślę, złapaliśmy trochę świeżości, bo te treningi na początku były dość ostrzejsze. Teraz myślę, że ten dzisiejszy mecz inauguracyjny będzie dobrze, będziemy walczyć. No.
A propos dzisiejszego meczu, a w sumie wczorajszego meczu reprezentacji Polski, która w pięknym stylu przegrała 2-0 ze Słowenią, chciałem się zapytać, jaką taktykę przygotowałeś dzisiaj na tą drużynę? Czy też będzie laga i wiara w napastnika, czy macie przygotowaną jakąś tutaj taktykę na tą drużynę?
No,
Przypomnę, że w lidze jest... Ile w lidze jest drużyn?
12 bądź 14.
Jest 12 drużyn.
14.
Dzisiaj gramy z drużyną, z którą jeszcze nie graliśmy?
Graliśmy w tamtym sezonie, oni grali już też w tamtym sezonie i jest to drużyna mocna fizycznie, przede wszystkim jak zresztą większość drużyn angielskich, bo oni grają typowo fizyczny football, nie tak jak my, finezja i zagrania takie typowo brazylijskie.
Tak. Tak. Tak, tak, tak.
No a w odniesieniu do tego, co mówiłeś wcześniej, no to wiara w napastnika u nas zawsze jest i będzie, ale zdecydowanie nie będziemy grali systemem Jerzego Brzęczka, WF-isty, nie trenera, według mnie.
Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się. No dobrze, no słuchajcie, trzymamy kciuki za dzisiejszy mecz. Dziękuję Ci, Demon, i życzę powodzenia w dzisiejszym meczu.
Również dziękuję i chcę pozdrowić tutaj jeszcze raz całą Polskę na obczyźnie. Gramy, walczymy z pasją, to jest to, co kochamy, to jest piłka. I do boju, panowie.
Oczywiście. Do boju Polska.
Tak jest.
Mamy wywiad z nowym zawodnikiem naszej drużyny, Pawłem, który przyjechał z Polski niedawno, no i od razu dołączył do drużyny, no naprawdę wjechał z buta tutaj po prostu w drzwi. Także cześć, witam Cię. Słuchaj, czy mógłbyś troszeczkę opowiedzieć o swojej karierze piłkarskiej, gdzie grałeś w Polsce, z jakimi sukcesami, no i jak to się stało, że znalazłeś się w drużynie Bloxham?
Witam, siemano. Haha, o, kurczę, to nie mój poziom, to mała piłka.
<laughs>
Jestem wychowankiem małego klubu na wsi, na województwie dolnośląskim Odra Chobienia.
Tam rozpocząłem swoje trampkarskie pierwsze kroki. Gdzieś całe życie związane z Zagłębiem Miedziowym. Obserwowałem Zagłębie, jak grało i gdzieś tam się uczyłem. Duży wpływ na mnie wywarł Franciszek Machaj, na pewno. Był reprezentant Polski, legenda Zagłębia Lubin. Trener bramkarzy, który pokazał mi na pewno charakter na boisku. Mimo tego, że był trenerem bramkarzy, pokazał mi naprawdę, jak grać ostro i z głową. I później miałem epizody bardziej już takie niższoligowe. Miałem epizod w Jagiellonii Białystok. 4 lata byłem kapitanem B-klasowego klubu Płomień Nieszczyce. Ostatnia moja historia jest związana z Wiktorią Tymową, w której niestety miałem kontuzję, zerwanie kostki, złamanie kostki przyśrodkowej. No i miałem wrócić do drużyny okręgowej Iskry Księginice. Niestety sytuacja wyszła tak, że wyjechałem za granicę. No i na szczęście znalazłem się tutaj.
Cieszymy się bardzo, że mamy Ciebie w drużynie. Czy masz przygotowany jakiś specjalny plan na ten mecz? Bo przypominam, to jest pierwszy mecz debiutancki Pawła. No liga jest inna niż w Polsce, jest bardziej opiera się na grze siłowej niż na grze taktycznej, tak wspomniał wcześniej trener i alfa omega drużyny Bloxham Damian. Także czy masz na ten mecz przygotowany jakiś plan, czy po prostu będziesz obserwował na razie, patrzył się, jak to wszystko się dzieje i po prostu starał się dopasować?
Nie mam. To jest pierwsza moja styczność z piłką zagraniczną. Z tego, co słyszę, Anglicy grają mocną piłkę, grają agresywnie. Ja też tak jestem gdzieś nauczony grać właśnie w tych B-klasach, okręgówkach. Jestem też wychowankiem takiej drużyny, w której stawiało się na siłę. No ale przede wszystkim trzeba grać z głową i uważać na kontuzję. To jest najważniejsze dla mnie i uważam, że od pierwszej minuty będę obserwował, kto jak gra. Przede wszystkim będę pilnował swojej pozycji. To jest dla mnie najważniejsze, pilnowanie swojej pozycji, zabezpieczanie tyłów i podpowiadanie kolegom. A jak...
Na jakiej pozycji grasz dzisiaj?
Domyślną pozycją moją jest środek obrony, ale dzisiaj zagram na prawej obronie. No, mam nadzieję dać siebie wszystko. Na jednym z przygotowawczych sparingów zagrałem na prawej obronie. Osobiście sobie się podobałem. Tutaj też dostałem od trenera, od reszty kadry pochwałę. Także jestem zadowolony. Dziękuję, że w ogóle dostaję szansę zagrać, bo jestem tutaj 4 tygodnie. Od razu wziąłem się ostro za treningi, co widać dało efekt. Dostałem się do drużyny. Dzisiaj jestem w kadrze meczowej. No i mam nadzieję dać siebie wszystko, uważać na kontuzję, żeby nie dać ciała.
No, powiem wam, bardzo obszerna tutaj wypowiedź Pawła. Spodziewałem się jakichś tutaj takich krótkich wypowiedzi, wiesz, nerwów, a tu widzę, wszedł spokojnie, także tak jak mówiłem na samym początku, wjechał z buta w tą drużynę, także no co, ja życzę tobie najlepszego dzisiaj w dzisiejszym meczu, tak samo jak całej drużynie. I wywiad z Darkiem, trenerem, nową, taką, jedną z nowszych postaci w drużynie, ale nie najnowszą, także cześć.
Cześć, witam. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Słuchaj, na początku pytanie, powiedz nam, jak się w ogóle znalazłeś w Bloxham. Byłem też na paru treningach, widzę, że masz pojęcie o trenerce, ma to bardzo dobry wpływ ogólnie na drużynę, także powiedz nam, Opowiedz nam swoją historię, może na początek.
W Bloxham znalazłem się z tego względu, że stosunkowo niedawno przeprowadziłem się tutaj do Oxfordshire i szukałem klubu, a z racji tego, że w Bloxham zauważyłem, że jest duża kolonia Polaków, więc jak najbardziej zgłosiłem się do klubu. Łaskawie prezes <laughs> Damian Hampel przyjął mnie do zespołu, więc tak tutaj się znalazłem. Przed tą rundą zostałem poproszony, żeby przeprowadzić okres przygotowawczy. Trenowaliśmy bardzo ciężko, chłopacy na treningach dawali z siebie maksimum, więc mam nadzieję, że początek sezonu będzie całkiem przyzwoity w naszym wykonaniu. Wiadomo, że to jeszcze nie jest optimum, które byśmy chcieli osiągnąć, ale praca włożona przez te ostatnie kilka tygodni była bardzo duża i mam nadzieję, że to dzisiaj zaowocuje w pierwszym meczu otwarcia sezonu.
Super. Powiedz nam, bo tak mówiłem wcześniej, widziałem, że na treningach masz duże pojęcie o trenerce. Chciałem zapytać się ciebie, czy zbierałeś to doświadczenie w klubach, czy przeszedłeś jakiś może jakiś trening trenerski, jakiś kurs trenerski? Powiedz nam może trochę.
Tak, tutaj trenować zacząłem w 2009 roku jeszcze podczas aktywnej kariery piłkarskiej. Zdobyłem dyplom UEFA B. Następnie w zeszłym roku kontynuowałem studia trenerskie i obroniłem dyplom UEFA A, więc jakby mam drugi najwyższy stopień trenerski w świecie piłkarskim, a więc tutaj jakby 10 lat jestem trenerem różnych grup młodzieżowych i seniorskich, więc to doświadczenie jakieś tam jest, a więc tutaj starałem się to przełożyć na nasze warunki.
Także widać, że trafił nam się tutaj taki dobry rodzynek, bardzo pozytywna postać w ogóle w drużynie Bloxham. Ja sam widzę po chłopakach bardzo duży wpływ trenera na to, jak oni się poruszają na boisku, jak grają, w ogóle jak myślą o piłce. Także trzymam kciuki za ten nasz przyszły sezon. Także cóż, życzę Wam powodzenia.
Dzięki, jak najbardziej i mam nadzieję, że będziemy w dobrych nastrojach po meczu dzisiejszym.
No, najlepsze. Oczywiście, do boju Bloxham. Będzie okrzyk. Fajnie, jakby ta kamera was nagrywała cały czas przez cały mecz.
No nas lepiej niż tamtych, nie? To będzie ciekawie bynajmniej.
A więc zapraszam Was na skrót tego spotkania. Pierwsze podanie i rozpoczynamy.
Od samego początku spotkanie rozgrywało się w bardzo siłowych warunkach. Mało taktyki, mało podań. Wszyscy piłkarze znajdowali się bardzo blisko siebie, także ciężko było o wymianę, chociaż 5 czy 6 podań. Większość meczu rozgrywała się w środkowej części boiska, ale im dłużej trwało to spotkanie, tym więcej sił tracili nasi piłkarze, co dawało przewagę drużynie przyjezdnej, która wygrała 5-0, ale jest to pierwsze spotkanie tego sezonu, także nie ma co się załamywać. Ja oczywiście trzymam kciuki za naszą polską drużynę, aby wypadła w tym sezonie jak najlepiej. Przypominam, że grają oni w najwyższej klasie rozgrywkowej, tutaj Lord Jersey Oxfordshire pod nazwą Bloxham, także wszystkich chętnych zapraszam na mecze, a także do udziału w forum drużyny na Facebooku. No i cóż, ja zostawiam Was z krótkim takim skrótem tego meczu. Udało mi się nagrać 4 bramki, także miłego oglądania. No i zapraszam Was do następnego odcinka.
To ogląda.